Witam wszystkich po dość takiej nietypowej przerwie z filmikami, z vlogami, ze względu na to, że przez ostatni czas był u nas deszcz, a tak aktualnie no już można tak powiedzieć, że prace już tak polowe się bardziej zakończyły, no już siana pozbierane, już wszystko porobione. No zostały jeszcze inne opryski, ale to tylko tyle. I dzisiaj tak zabrałem się za wożenie ziemi, bo będziemy tutaj równać, bo ziemi tam mamy z podwórka, jak wybieraliśmy przed domem, no i trzeba coś z tym zrobić. No i tak mówię, nagram coś trochę innego na kanale. No i nic, no zabieram się do roboty, no i później od razu jak ten, to jeszcze będę mówił co i jak. Zamykam burtę na jedno zamykanie, na drugie nie, bo się ciężko otwiera, no i to jest no bałamuta, nie ma co tracić dnia. No.
No, jak widzicie, ziemi jest do cholery, bo to wszystko było wybierane i wożone tutaj z podwórka, bo podwórko, jak zauważyliście, jest wybetonowane, wylewka zrobiona, no i to wszystko równaliśmy. No roboty koło tego było, nie powiem, bo trochę ładowarką, trochę ciągnikiem, żeby to tak sprawnie szło, no dużo dość musieliśmy wybrać, no dość dużo, bo ziemi jest. <laughs> To nie ma co mówić. Nie wiem, czy zdołaliście zauważyć, co się zmieniło, jak jechałem przy tamtej 40, ale zaraz wam pokażę, bo trochę się tu pozmieniało przez ten czas. Tu już jest gorzej, bo ta ziemia jest bardziej zbita, bo to już leży trochę, no i jak już tak siadło, sami wiecie, teraz jest ciężko cokolwiek A nie chcę też dużo nabierać ze względu na to, żeby tu nie wiadomo, co się też stało, bo kolejnych awarii nie potrzebuję.
Dobra. Tak jak mówiłem, wożę tą ziemię tam z tyłu, tak jak widzieliście, żeby to wszystko tam było wyrównane, bo tam woda stała, był dość taki tam dołek, no aktualnie jeszcze jest, no trochę już tam ziemi zostało wywiezione. No ale pasuje się pozbyć tej ziemi, coś z nią robić. Bo później przyjdą kiszonki, no i tak naprawdę będzie zastępywała. O, więcej już nie ładuję. Już mam idealne miejsce. O, kurde, zostało jeszcze w tej łyżce. To już nic mogło tu wylecieć, ale dobra. Nie ładuję dużo, bo nie potrzebuję, żeby się coś stało, bo to ziemia i tak jest dość ciężka, bo jest mokra przecież to.
No to tutaj wam od razu pokażę. Może zauważyliście, jest zmienione koło. Ursus w końcu dostanie nowe opony. W sumie na razie dostał jedną oponę. W sumie dostał jedną oponę oraz jedną nową felgę. Po jakimś czasie na pewno założymy kolejną oponę i zarazem felgę. No i w końcu Ursus się doczekał nowych opon. Ale przednich, no zobaczymy, jak będzie jeszcze z tymi tylnymi. Jak długo jeszcze u nas będą użytkowane. No i także od razu, jak już to mówię, to myślimy nad obciążnikiem przednim. Raczej będziemy robić, bo już tak jak mówiłem tam kiedyś we vlogu, tutaj został wyrwany zaczep, jak ciągaliśmy Zetora. No i nie ma zaczepu, a przydałby się i zaczep, a także jakieś obciążniki, no bo ciągnik chodzi przy opryskiwaczu, przy wszystkim. I są te górki. O. Ciągnie jak. Są te górki, no i potrzebne jest dodatkowe jakieś obciążenie, no i tak myślimy zespawać takie ramko, bo dziury już są po ostatnich śrubach. No, otwory są. Z gwintem wystarczy wziąć śruby na 24 i przykręcić jakieś, zespawać jakieś ramko i przykręcić. No i raczej założymy ze dwa obciążniki od 80. No i może od razu zrobimy jakiś zaczep. To też by pasowało.
Jeszcze w tamtym miejscu, gdzie jest ostatnia, pierwsza, znaczy ostatnia, tak jakby w oddali tam wysypana kubka ziemi. Ładowarka zaliczyła wtopę. No i oczywiście nagrałem, a wyciągał ją ten Ursus. No i poradził sobie ze względu na to, że bieżnik ma, no to maszyna ciągnie. Tutaj aktualnie też będzie wszystko równane, ale nie wiadomo jeszcze kiedy, bo też planujemy wylać tu betonem, wszystko budować, ten gnojnik jakiś zrobić, żeby coś tu było, żeby się jakoś się dało robić tutaj. Bo wystarczy trochę deszczu i zaraz jest topiel i po prostu ani ciągnikiem, ani niczym nie da się nic zrobić, bo błoto, robią się kolejne i w ogóle. Przez ten czas, co akurat nie nagrywałem, wziąłem się i robię filmik z okazji ponad 7000 widzów. No bo nadszedł już w końcu czas coś dla was nagrać, że już akurat tyle wybiło, bo już ponad jest was ponad 7300 subskrybujących mój kanał, z czego jestem naprawdę bardzo zadowolony.
Bo naprawdę nawet nie wiedziałem, że do tylu dobiję. Ale cieszę się, że jest aż tylu oglądających mnie. Że po prostu są ludzie, co chcą mnie oglądać i w ogóle, no. Mam nadzieję, że tak będzie, że coraz więcej was będzie i w ogóle.